Halo, cześć! Witam wszystkich oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w Roguelands. Czuję, że to może być troszkę dłuższa seria na moim kanale, bo gra mnie naprawdę bardzo mocno wciąga. Już mniej więcej ogarniam te podstawy, pograłem trochę, bo jednak ileż można się męczyć w jedną i z jednym i tym samą e, rzeczą. I, i, i właśnie. Udało mi się zrobić coś takiego. Wow, mega! E, udało mi się skraftować coś takiego, mega. Tutaj brak, zabrakło mi chyba surowców. I mam już broń, ale na poziomie czwartym, nie? I skille bardzo fajne. No właśnie. Jest naprawdę miazga, miazga i można tutaj naprawdę bardzo dużo dojść. Ale pozwólcie, że zrobię tutaj malutkie cięcie, ponieważ muszę coś sprawdzić. Halo, witam wszystkich. E, nie wiem do końca, jak to się tutaj stworzy. A, czyli puste. Co to jest? Android. Okej, nawet nie wiedziałem. A coś takiego? Mana Potion. A H P? Jest. I to dwa i po dwa. Teraz trzy. Jedno, czyli to jeszcze losowo tworzy. Więc jest naprawdę miazga. No i tym sposobem jesteśmy już naprawdę ustawieni. Nie muszę się już niczym martwić. Mogę sobie po prostu te surowce pozabierać. Kliknę sobie sześć, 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 sześć i jesteśmy uleczeni, tak? Już naprawdę nie muszę się niczym przejmować, już nie będę aż tak gałganił. Tutaj mi się wszystko generuje. Musimy to ulepszyć na tyle, ile jest to tylko możliwe, żeby mi się generowało jeszcze szybciej. I to jest mega zajebiste, bo tutaj ten fragment świata i tutaj czasem mi coś innego jeszcze stworzy, tak? To jest mega fajne. Okej, a jak to tu działa niby? Bo ja nie rozumiem, jakie to ma niby zastosowanie mimo wszystko, ale... Powiedzmy, że coś stworzyliśmy, tak? Że coś stworzyliśmy. A tutaj by mi się przydało jeszcze to. Aha, ale nie mam za bardzo... Mm. Dawać mi to wszystko na razie. Robimy to tak. Idziemy tutaj.
Oj, nie, niestety nie ulepszone, ale zawsze jakieś tam statystyki zwiększone mimo wszystko, tak? Walcząc też e, z jakimiś innymi, zobaczyłem coś takiego. E, to możemy pootwierać, bo czemu by nie? Kredyty. Aha. I jedno Vitality. Już yy, rozumiem. Aha, czyli tier pięć, tier cztery. Naprawdę bardzo dużo można, z tego co widzę, uzyskać. To mi się na nic nie... Aha, bo miejsca nie ma, dobra. To mi się na nic nie przyda. Tutaj raczej już nie mam nic. Galactic Cadre Level jeden, czyli coś jeszcze można więcej robić, co nie ogarniam, ale... No to powiedzmy, na które byśmy tutaj świat się wybrali? Powiedzmy, że ten. No i idziemy. To jest tak, żeby po prostu grać ostrożnie, w miarę możliwości, żeby jednak nie gałganić, expić naszą postać, a nie tak jak wcześniej, że ginę. Już, już, już rozumiem yy, dosłownie, z czym się tą gierkę je. Okej. Rzecz, ty cholero, co? Może sobie trochę przyciszę. Już wiem, z czym się to wszystko je. Tak, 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 wiem, ale ja bym chciał pokonać tego bydlaka śmierdziela innego. Mniejszego, długiego, ro, ro, tego długiego robaka, tak? Wiadomo, inne surowce, inne w ogóle. Raz, dwa, trzy. Okej, i ty mi dasz bardzo dużo fajnych rzeczy, nie? Musiałbym te skille sobie ustawić. To swoją drogą. Okej, raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Tylko wiadomo, jednak po co marnować te mikstury, jak można ten... A, ty dałeś mi pięć takich większych. Już? Szybko. Okej. Okej. I jest dla nas nikim tak naprawdę, nie? Raz, dwa.
Tylko po prostu latać i po prostu zbierać się surowce jak leci, nie? I pokonywać jak e, też leci, nie? Okej. Mm, powiedzmy, że zeskoczymy sobie na dół. Okej. Dobra. Wszystkie statystyki do przodu, to co mnie bardzo cieszy, rajcuje. Zbierać mi te surowce, bo surowce są najważniejsze. Bez surowców ani rusz. Zakładam, że potem jest naprawdę bardzo ciężko, bo mało tych światów zwiedziliśmy, co? Aha, ja mam mało życia. Ale mam dość. <laughs> Dużo. Okej. Jak zajebiście, nie? To i to mi zbierać, panowie. No to mi się expi, tak? I nie wiem, z każdym poziomem to zdobywa mi coraz więcej surowców, czy coś? Czy bardziej mm, szansa na jakieś unikaty do zdobycia, czy coś? Bo też tego nie rozumiem. Ale wszystko z czasem, tak? A, tutaj. Co by się nam opłacało? E, tarcze. Właśnie, tarcza, tarcza tutaj się nam bardzo przyda, bo jest naprawdę mocarna wręcz. Póki co odkładamy to, co możemy. Będzie trzeba patrzeć nad upgrade'em tego, żeby więcej slotów tutaj mieć. E, może hajs sobie weźmiemy. Do statku nie wracamy, bo chcemy przyekspić. Co to jest? Blaze. Okej. Okay. Um, Fate dwa. I to ja już chyba wiem, co to było. A, trzy Vitality, Plasma Grenade. E, to jest fajne, to jest fajne, ale to mi się nie przyda, to mi się nie przyda, to mi się nie przyda. Intelligence. To jest spoko, to jest spoko, to jest inteligencja, to jest pasywne, to mi się też na nic nie przyda. Na szczęście mogę to sobie kupić. Więc jest mega spoko. I to daje nam yy, to tak jak myślałem. I to jest bardzo dobre. No i więc, więc zajebiście, nie? Tamto sobie po upgrade'ować. To właśnie o to chodzi, żeby pochodzić, pozbierać się w upgrade'y specy specjalne. Dużo hajsu zdobyć. Tam nie ma nic. A, pięć.
Dobra. Dobra. Chodź tutaj, chodź tutaj. Pierdzielony, musiał akurat tak skoczyć, że akurat... W sumie ogólnie mógłbym mieć na jakieś tam cięższe rzeczy, ale... A niech sobie atakuje, jestem tak e, mocny, że to mnie po prostu nie boli. Jeszcze po prostu potrzebowałbym sobie te skille tutaj wymienić do broni. Wiem, że jeszcze do chyba zbroi można, coś mi się tam wydaje. Czy tak wygląda, jakby się dało, nie? To swoją drogą. Dobra, zbieramy. O ty cholero! To jest coś bardzo mocnego, z czym sobie tak nie dam rady. Walczyłem z tym. Jak sobie grałem i expiłem to postać tutaj. Na razie uciekamy. Hmm. Coś dostaliśmy. Okej. Dobra. Mega, mega, mega. Ale już takiego potwora to pokonujemy od tak, co? Jak mi wyskoczy, kurde, gdyby tamten bydlak śmierci się nie pojawił. Tak, idziemy dalej tutaj. A, tarcze, nie? Pierścienie to nie, po pierścienie nie mamy. Tak. Trzeci poziom już po sześć. Po sześć nam daje. Siły nie potrzebujemy wcale. Życia raczej też nie potrzebujemy. Hehe, nie mamy technologii, ten mi się raczej nie przyda, więc możemy sobie zrobić to po prostu w miarę o możliwości odłożyć to, co możemy. Hajsy nie mogę odłożyć tutaj? Okej, niech, niech i tak będzie. Lecimy dalej i ekspimy. Już rozgryzłem tą grę, jak działa, więc spokojnie. Z każdym odcinkiem już nie będę ginął, tylko po prostu będziemy e, szli dalej, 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 dalej i dalej, nie? Coraz to w, cięż, w, w cięższe regiony, nie?
Okej. Dobra. Chodź tutaj, chodź tutaj. Hmm. Czy coś tutaj jest? Ja pierdzielę, ile tego tutaj jest, żeby to ominąć w miarę, dobra. No, już nie dało rady, co? Pierdzielone tutaj przejścia, co? Jakby byłem słabszy, nie miałbym mikstur i bym nie ogarniał gry dalej. Okej. Okej. Dobra, zajebiście. Popadają wszyscy razem. Aby mi wyskoczył jeszcze jeden taki, co? Fajnie się go bije, naprawdę go mamy w trymiga. Że tak pozwolę sobie powiedzieć. No, technology tutaj ten. Jeszcze dobre statystyki rozwijamy. Portale zawsze przydatne. Jak będziemy się cofać do statku, uzupełniając y, zapasy. Okej. A ty mi co dasz? Miau. Dajesz mi to. A tier drugi? Warto to zbierać, nie? Jak będziemy mieli te tier drugi, to będziemy pomalutku wy-, yy, robili te lepsze bronie, nie? Mimo wszystko. I powinno być zajebiście. Dobra. A już bydlak śmierdziel się znowu. Chciałem go z granata mu przypierdzielić, nie? Ile tego tutaj zdobywamy, to za niedługo naprawdę będziemy mogli e, bardzo dużo. Chyba raczej nie ma aż tyle surowców, żeby mi trzeci raz wyskoczył, co? Chociaż byłoby fajnie, jego się bardzo szybko pokonuje i chyba bardzo dużo fajnych rzeczy mi wylatuje przez to. Nie miałem za bardzo czasu spojrzeć, jak to, to tam jest, nie? Widzicie, jakiego mam skilla? Aha. A...
Chodźmy tutaj. Eee, nie hełm, tylko tarcza. Trzeci poziom. To jest bardzo fajne. Nie mówię, że nie. To odkładamy. Hajsu nie ma zbyt dużo, więc to, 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 to odkładamy. tysiąc sto hajsu dopiero co. Cienko. Tu nie ma nic, ale jest skrzyna. I tutaj nie byliśmy ani razu, ale chyba mam dużo, wystarczająco dużo, żeby przeżyć. Dobra, próbujemy. A to jest to. Okej, w miarę dajemy sobie tutaj radę. Tylko trzeba uważać. Trzeba bardzo uważać, bo jednak e, nie jesteśmy chyba jeszcze aż tacy mocni, żeby nie wiadomo jak się poczuwać, nie? Inne surowce. Będzie trzeba powiększyć ten nasz skarbiec. Okej. Dobra. Dobra, bo z tego to mogą wyskoczyć. I kurde, już naprawdę, tier pięć, tier trzy. Coś czuję, że będziemy mogli naprawdę bardzo dobre rzeczy sobie porobić za niedługo. I nie będziemy musieli się przejmować. O właśnie. Zamiast dawać surowce, może to mi po prostu dać potworka, nie? Kurde, one są wielkie, nie? To nie jest zwykły ten boss, tylko to, to jest jeszcze potwór tutaj, taki normalny, który występuje. Dobra. Dobra. No, hajsu, sześćset dziewięćdziesiąt, no moja ulubiona liczba, jak żeby inaczej. Mm. Weź zdobywaj. Dobra. A fajnie byłoby zrobić portala, albo gdzieś dalej jeszcze iść. Tylko żebym nie przesadził. Bo pójdę w takie miejsca, gdzie mnie po prostu tak dojadą. Tak mnie obrażą i powiedzą, że jest, jest, jestem jeszcze nikim w tej grze. Okej, no to raz, dwa. Tam też idźcie zbierać.
I patrzcie, i tak już mamy dziewiętnaście minut odcinka, nie? I to jest mega fajnie. To, to się o tyle różni w Magicite, że mogę się po prostu spokojnie zatrzymać w jakimś, na jakimś tam etapie nagrywania i nie muszę po prostu jechać ciągiem przez te pięćdziesiąt minut, bo to faktycznie tutaj się rozwija i zapisywane i tak dalej, nie? I że mogę wrócić do tego poziomu. Dobra. Dobra. Oj, oj, oj. Dużo, dużo tego wszystkiego, co? Dobra. Jak żeby inaczej. Dobra, jest zajebiście, naprawdę. Okej, siedem punktów życia. To nie za dużo, bym powiedział. Dobra, będziemy się pierdzielić nie wiadomo ile. Aż mi się mana skończyła, teraz rozumiem te potionki na manę. Okej. Dużo surowców. Dobra, zaje fantastycznie. Uuu, dobra, łykaj te mikstury. Nie mogę sobie pozwolić, żeby się, żeby się uzdro-, ten, tak, <laughs> żeby się uzdrowił, żebyś, yy, żeby ci dojechali. Bo inaczej będzie po prostu źle z nami, co? O, popatrzcie. Dwóch takich, co? Ale mamy tych surowców, ale będziemy się bawili w tworzenie broń potem. O, jak zajebiście, nie? <laughs> Dobra. No teraz ciśniemy na górę. Tutaj dostaliśmy surowce. Naprawiaj to, bo więcej hajsu. I prawie dwa tysiące hajsu. To jest jeszcze inna kraina. Trochę ryzykuję. Shield. No, już naprawdę bardzo dobre statystyki dodaję. Dobra, chodźmy zobaczyć, co tutaj jest. A... Niech, niech i będzie. Że i kupię. Tu nie ma nic.
I dobra, no to w takim wypadku odkładamy to jak leci. Hajs nie możemy. Trochę tego zbieraliśmy. Faktycznie będzie trzeba to powiększyć. Not enough credits. Kredyty mam, ale wpłacone. O cholera, myślałem, że to są... Czy ja przed tym muszę unikać? Tak. Tego nie jestem w stanie zranić, tak? Dobra, i tu trzeba bardzo ostrożnie. Okej. Dobra. I ten bydlak śmierdzi mnie cały czas goni, co? Dobra, to musimy... Okej. O nie! Zginąłem! Mając takie zajebiste rzeczy. Ja nie wierzę, ja nie wierzę, ja nie wierzę, co? Ale się pobawimy w kraftowanie, co? Mam nadzieję chociaż. Kurde, no, bo jak mnie to boli, boli mnie tutaj. Strasznie. To by się spodziewał takiego końca. Nie. Dobra, no nic, to byłoby na tyle w tym odcinku. Ja sobie ponagrywam jeszcze z jeden czy dwa odcinki. Ja sobie tutaj zaraz szybko, szybko pokraftuję. Zobaczymy, co będę mógł zrobić, czy będę mógł zrobić coś bardziej zaawansowanego. Mam nadzieję, że tak. Póki co, ludziska, trzymajcie się. Na razie.